I w ogóle dużo było przygotowań?
No, trwały bardzo długo, ponieważ my tańczyliśmy akurat poloneza, więc trochę to wszystko trwało.
Próby to tydzień, w środę, w soboty, bardzo długie. Nas wykończyły.
Pani zdobyła 10. miejsce w plebiscycie sportowym naszej redakcji. Dzisiaj się pani bawi po raz drugi.
Tak, jest okazja podwójnie fetować to zwycięstwo. To wczorajsze zwycięstwo było ogromnym wyróżnieniem, oczywiście się nie spodziewałam, bo piłka nożna kobiet nie jest tak popularna w całej Polsce, tym bardziej w Radomiu. Oczywiście jest to duże wyróżnienie dla mnie i dla całej naszej drużyny oraz trenerów.
A ma pani siłę jeszcze dzisiaj się bawić?
Wczoraj było delikatnie, była mała próba szpilek, miałam okazję wypróbować szpilki i było dobrze. Dzisiaj już sfetujemy studniówkę, mam czas, żeby pobawić się przed maturą i potem już przygotować się do tego ważnego egzaminu.
Grał już może przebój weekend?
Tak, był jeszcze raz i mam nadzieję, że się jeszcze powtórzy.
Moja dziewczyna patrzy często w oczy me i nie ukrywa, sprawia to przyjemność. Jak ją kocham, tylko moje serce dla mnie, bo dobrze to wiem, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest.